Witold Pańczyszyn przedstawia Bajeczki babci Marysi. Życie w przyjaźni jest dużo piękniejsze. Czyta Hanka Chojnacka-Gościniak. Auć! Pisnęła głośno pszczółka Pelasia, po czym zaczęła szybko opadać. Jej skrzydełko zostało uszkodzone przez kawałeczek gałązki chaotycznie szybującej w powietrzu. Zraniona i przerażona pszczółka spadała z wysokości zygzakowatym ruchem. Szalejący wiatr i doznana rana nie pozwalały jej na spokojne lądowanie. Tuż przed zetknięciem jej nóżek z ziemią zerwał się kolejny silny podmuch, a oszołomiony owad zrobił kilka obrotów w powietrzu, uderzając główką w zielony mech. Czy stało jej się coś złego? Spytał sześcioletni Franek. Babciu, to musiało ją bardzo boleć, stwierdziła Natalka, starsza o rok od brata. Czy będzie mogła fruwać? Dopytała najstarsza, ośmioletnia Oliwka. Babcia Marysia spojrzała czule na swoje wnuczęta, oznajmiając: jeśli uzbroicie się w cierpliwość, to o wszystkim za chwilę się dowiecie. Ta historia dopiero się zaczęła. To co? Mogę dalej opowiadać? Zapytała. Tak, prosimy! Krzyknął Franuś, poprawiając swoje ułożenie na łóżku, a jego starsze siostry pokiwały energicznie głowami w dół i w górę, sygnalizując w ten sposób swoją zgodną decyzję. Na szczęście dla Pelasi lądowanie okazało się w miarę bezpieczne. Mech jest bardzo miękki, dlatego główka pszczółki zanurzyła się delikatnie w gałązki rośliny, nie doznając żadnych obrażeń. Pelasia otrzepała się z zielonych liści mchu i spojrzała z zaniepokojeniem na swoje lewe skrzydełko. Niestety, było ono rozerwane na pół, nie nadawało się do fruwania. Pszczółka głęboko westchnęła. Usiadła na listku trawy bardzo zasmucona. Jej oczy zaczęły łzawić na myśl, że nie będzie mogła już wzbić się w powietrze, jak również zbierać nektar. Pomimo, że w ciągu dnia bardzo dużo pracowała, zawsze znajdowała trochę czasu na relacje z przyjaciółmi. Kiedy pomyślała o tym, że już nigdy nie będzie mogła bawić się z innymi w przeskakiwanie z kwiatka na kwiatek, albo nie będzie mogła tańczyć na łące, ogarnęła ją rozpacz.
Biedna Pelasia, przerwał babci chłopiec. Przygarnijmy ją do nas, ja się nią zajmę. Franusiu, gdyby to była prawdziwa historia, to byłoby to możliwe, odpowiedziała siwa staruszka. A tak musisz się zadowolić tym, co się dalej wydarzy. Franek, nie przerywaj babci, odezwała się Oliwka. Bardzo mi szkoda tej biednej pszczółki, dodała. Powiedz, babciu, co jest dalej? Pelasia nie potrafiła uwolnić się od swojego wielkiego smutku. Kontynuowała swoją opowieść seniorka. Z ogromną trwogą spoglądała na uszkodzone skrzydełko. Wyobrażała sobie same najgorsze rzeczy. Myślała, że umrze z głodu, leżąc samotnie na mchu, albo utopi się w kałuży podczas najbliższej ulewy. Do głowy przychodziły jej czarne myśli. Nie potrafiła myśleć optymistycznie. Nie umiała odnaleźć się w obecnej rzeczywistości. Mocno zapłakała. Było jej żal, że nie zobaczy swoich przyjaciół. Negatywne myśli były bardzo uporczywe. W życiu bywa tak, że kiedy pojawiają się nieszczęścia, trzeba mieć wiarę i nadzieję na to, że niedługo nastanie lepszy czas. Trzeba tylko sobie trochę pomóc. Wtedy dobrze jest wpaść na jakiś dobry pomysł albo poprosić kogoś o wsparcie. Po kilku chwilach mocnego łkania pszczółce zaświtała w głowie pewna myśl. Nic mi nie daje moja rozpacz. W ten sposób nie zmieni się moje życie, będzie tylko gorzej. Pośpiewam sobie trochę. Muzyka na pewno poprawi mi humor. Pelasia doskonale zdawała sobie sprawę z tego, jak śpiew wpływa na jej samopoczucie. Ona uwielbiała śpiewać i była w tym naprawdę znakomita. Na samą myśl o śpiewie jej nastrój znacznie się poprawił. Zaczęła nucić swoją ulubioną piosenkę o nektarze spływającym z nieba. Złocisty nektar odrywa się od chmur, słodkie kropelki obmywają świat. Jeżyk wystawia maleńki języczek, stokrotka rozkłada długie liście. Wszyscy chcą złapać odrobinę radości. Wszyscy chcą poczuć nektarowe szczęście.
Babciu, jak ty ładnie śpiewasz, zachwyciła się Natalka. Bardzo ładnie, przytaknęła Oliwka. Kiedyś dużo śpiewałam, stwierdziła babcia. Nawet bardzo dużo. Śpiewałam jak Pelasia. Śpiewałam, kiedy byłam smutna lub wesoła. Bardzo, bardzo lubiłam to robić, dodała lekko wzruszona. Ale idźmy dalej z opowiadaniem, bo teraz wydarzy się coś ciekawego. Idźmy, idźmy, babciu, zawołał Franek. W momencie, kiedy Pelasia wydobywała z ust piękne dźwięki słów i melodii, ponownie zerwał się silny wicher, powiedziała staruszka. Porwał on czarujące muzyczne takty pszczółki na dalszą odległość. Dotarły one do uszu innej pszczółki, do Felci, najlepszej przyjaciółki Pelasi. Felcia była zaniepokojona nieobecnością koleżanki. Już dawno skończyła swoją pracę, a jednak jej przyjaciółka nie zleciała na odpoczynek. Obie pszczółki mieszkały obok siebie w otworach starej deski. Tym razem domek Pelasi był pusty. Felcia, usłyszawszy słowa piosenki, w mgnieniu oka wyleciała na poszukiwania przyjaciółki. Nie chciała zgubić dźwięku przesyłanego wiatrem. Liczyła na to, że wsłuchując się w muzykę, odnajdzie koleżankę. Babciu, a czy te pszczółki nie powinny mieszkać w ulu? Zapytała Natalia. Te nie, odparła seniorka. Jest wiele gatunków pszczół, które nie żyją w dużych społecznościach, tak jak pszczoły miodne. Jest ich chyba z kilkaset. Dzisiejsza historia jest o pszczółkach, które noszą nazwę miesierki. Mówi się o nich pszczoły budownicze, bo sumiennie wykańczają swoje domki z różnych materiałów, takich jak ziemia, piasek, żywica lub kawałki roślin. Babciu, ja znam jedną pszczołę, która nie mieszka w ulu, odezwała się Oliwka. Jaką? Trzmiela. A, to prawda, seniorka się uśmiechnęła. To jest bardzo ciekawa pszczoła, która lubi spać pod ziemią. Ale pozwólcie mi kontynuować dzisiejszą historię.
A więc Felcia liczyła na to, że odnajdzie Pelasię i nie myliła się. Po kilku chwilach usłyszała wyraźniejszy śpiew. Po następnej chwili zobaczyła ją siedzącą na ziemi. Uradowana jej widokiem podleciała do niej, zasypując ją słowami. Martwiłam się o ciebie, co się z tobą dzieje? Wiesz, że musisz odpocząć w domu, jutro też mamy pracę, chodź, wracamy. Pelasia uradowała się na widok przyjaciółki. Przestała śpiewać, następnie powiedziała: nie mogę wrócić do domu, nie mogę fruwać. Po czym pokazała koleżance uszkodzone skrzydełko. Felcia zmartwiła się tym widokiem, wiedziała, co to oznacza. Wiedziała, że jej przyjaciółka z tak dużą raną nie może prowadzić dotychczasowego życia. Coś wymyślimy, rzekła, nie zastanawiając się długo. Mam głowę nie od parady, dodała, lekko się uśmiechając. I rzeczywiście była to całkowita prawda, bo Felcia była bardzo pomysłowa, spontaniczna i oczywiście była najukochańszą przyjaciółką na świecie. Pomyślała najpierw, że może uda się jej skleić zranione skrzydełko Pelasi, na przykład mleczkiem pszczelim, który ma bardzo wiele zastosowań i który jest dobrym materiałem sklejającym. Po chwili jednak stwierdziła, że przy tak szybkich ruchach skrzydełek nie sprawdzi się on jako substancja klejąca. Pomyślała również, że mogłaby wziąć przyjaciółkę na plecy i fruwać razem z nią. Ten pomysł również by się nie sprawdził na dłuższy czas, ze względu na duży ciężar pszczółki oraz na odległości, jakie dziennie pokonują w poszukiwaniu nektaru. Wiem, co zrobimy, krzyknęła nagle Felcia. Znajdę nowe domki niżej położone i będę ci pomagać do końca naszych dni. Pelasia spojrzała wzruszona na przyjaciółkę, nie potrafiąc wydobyć z siebie jakichkolwiek słów. Zbliżyła się do niej i objęła ją czule skrzydełkami, jednym zdrowym, drugim zranionym. I wiesz co, moja przyjaciółko, dodała, niczego nam nie będzie brakować do końca życia. Urządzimy sobie wspaniały świat na nowo, tylko trochę niżej położony i będziemy czasami razem fruwać, żebyś nie zapomniała, jak z góry wyglądają nasze piękne okolice.
Ale ta Felcia jest cudowna, westchnęła Oliwia. Chciałabym mieć taką przyjaciółkę. Babcia zrobiła krótką przerwę w opowiadaniu, popatrzyła na wnusie i się uśmiechnęła. Felcia znalazła dwa bezpieczne otwory w cegłówce leżącej na ziemi. Były na tyle nisko, że Pelasia mogła się wspiąć o własnych siłach do swojego nowego domku i na tyle wysoko, że żaden deszcz ani jakakolwiek tworząca się nowa kałuża nie zagrażały mu zalaniem. Zdrowa pszczółka przygotowała swój domek do wygodnego zamieszkania i pomogła urządzić domek swojej przyjaciółce. Pelasia nie mogła już pracować, nie mogła zbierać nektaru, co początkowo bardzo ją smuciło, bo praca dla pszczółki to jest jej życie. A jednak udało jej się dostosować do aktualnej sytuacji. Felcia nie dopuszczała do tego, żeby Pelasia zbytnio się martwiła. Gdy wracała po pracy do domu, cały pozostały czas każdego dnia przeznaczała dla swojej przyjaciółki. Dostarczała jej nektar i pyłek kwiatowy. Rozmawiały o tym, co dzieje się w powietrzu nad łąką i nad ogrodami, tańczyły w promieniach zachodzącego słońca i zapraszały w gościnę inne małe zwierzątka. Siadały wieczorami przed domem i nuciły piosenki, recytowały wiersze i przelatywały razem krótkie odcinki drogi nad kwiatami, dzięki którym Pelasia utrzymywała miłe wspomnienia z samodzielnego fruwania. Dziękuję ci, Felciu, za to, co dla mnie zrobiłaś, rzekła z wdzięcznością Pelasia. Czego się nie robi dla przyjaciół, odpowiedziała zadowolona Felcia. Mogłaś mnie tu zostawić i żyć swoim życiem, dodała pszczółka ze zranionym skrzydełkiem. Mogłam, odpowiedziała przyjaciółka, ale życie bez ciebie byłoby pozbawione sensu. I tak mijały dni, podczas których przyjaźń pszczółek była najważniejszym uczuciem, jakie dla nich istniało. Nigdy nie zostało zakończone ani zerwane. Było cudowne i nierozerwalne. Trwało wiecznie. Super bajka, babciu, oznajmił Franuś, lekko ziewając.
Będę sobie marzyć o takiej przyjaciółce, stwierdziła z nostalgią Natalka. Ale to jest wspaniałe mieć przy sobie osobę, która ci pomoże podczas choroby, oznajmiła Oliwka. Ja chyba nie mam takiej przyjaciółki, zaczęła się zastanawiać. Nic jeszcze nie jest stracone. Seniorka uśmiechnęła się szeroko. Masz dopiero osiem lat. Wielkie przyjaźnie są jeszcze przed tobą, dodała. Oby tak było. A teraz czas spać. Dobranoc, moje kochane dzieci, powiedziała babcia, wstając z fotela i powoli wychodząc z pokoju. Życzę wam prawdziwego przyjaciela i to nie jednego, bo życie w przyjaźni jest dużo piękniejsze, dodała, gasząc światło w pokoju.